Hej, hej, witajcie w najnowszym odcinku. Dzisiaj zapraszam Was na wymianę zdrapkową z Kasią z kanału Dark Passion Play.
Cześć!
Kochani, tu jest Kasia. Jeżeli nie znacie jeszcze jej kanału, to link macie na dole pod opisem. Wbijajcie, zostawiajcie łapkę w górę, subika, a my lecimy z tą wymianą. Umówiliśmy się na pięćdziesiąt złotych, Kasia?
Na pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych zdrapki polskie. Kasia jest z Niemiec, ale ma zdrapki polskie dla mnie. Kasia, wymiana następuje.
Dokładnie. Wymiana.
I kochani, widzimy się zaraz po drugiej stronie. Zobaczymy, jak mi poszło i sprawdźcie koniecznie, jak poszło Kasi.
Zapraszam do mnie.
Trzymajcie się, cześć!
Do zobaczenia.
Hej, hej, jesteśmy już po drugiej stronie. Kochani, tak udało mi się spotkać z Kasią, bo Kasia akurat przyjechała, czy przyleciała, nie wiem dokładnie, na zlot szogunów do Alicji w Krainie Zakupów, kochani. Więc udało mi się zrobić tą wymianę osobiście, więc ja już ją otworzyłem i będziemy sprawdzać, co my tam mamy. Tu mam zdrapki, zaraz zobaczymy, ale jeszcze co tu mamy. Mamy list, tak, zaraz otworzymy. Zobaczmy, co tam Kasia nam nawrzucała. Mamy zdrapka, myszka, myszka. Szybka myszka, to jakoś tak to była, pamiętam. Co to wielkiego? O nie! Nie. Milka. Kasiu, bardzo dziękuję, naprawdę. Marsy. No, rewelacja, słuchajcie. Re... M M S-y, bardzo dziękuję. Kinder Country, no bardzo, już nic nie ma. Naprawdę bardzo, ale zobaczcie, ile słodkości. Nie no, normalnie szok. I mamy jeszcze liścik. Otwieramy liścik. Co tutaj Kasia napisała? Okej. Oj, coś chyba się tu porwało. O. Ahoj, Rafał Całośniku, ty, bardzo się cieszę na naszą wymiankę zdrapkową. Mam nadzieję, że zdrapki przyniosą tylko duże wygrane. Jeżeli tak by się nie stało, dokładam kilka drobiazgów na pocieszenie. Ściskam i całuję. Kasia Dark Passion Play jeden pięć dziewięć trzy. No, Kasiu, nieważne, nawet jak będą pustaki, to pfuh, ptasie mleczko umili mi cały dzień. Zobaczmy, co my mamy tu za zdrapki. Okej.
Więc raz, dwa, trzy. Kochani, to jest chyba gratis, bo umawialiśmy się na kwotę pięćdziesiąt, to mamy ekstra linię. Mamy boom. Mamy pięćset tysięcy w diamentach. Mamy mega pensję. Szalone zakupy. Kochani, moje siedem siedem. Zacznijmy może od ekstra pensji, ekstra linii, moi drodzy. Tak, ekstra linie to są ekstra linie. Czy wy będziecie to wszystko widzieć może tak bokiem, żebyście to widzieli dokładnie. Wszystko. O, tak będzie dobrze. A bierzemy baby drapak i, i zaczynamy. To będzie na przyspieszeniu. Niestety, moi drodzy, linie okazały się puste, a szkoda. U mnie tej zdrapki tu już nigdzie nie ma. Kochani, dalej idziemy w Boom siedem siedem siedem. Mamy drapak make-upowski i szukamy siódemki. Zobaczymy, czy ta wymiana z Kasią z kanału Dark Passion Play będzie owocna, moi drodzy. Jak na razie jesteśmy bez wygranej, ale to nic. Mam ptasie mleczko, mam kawałki Marsa, mam M M M-sy. Puh, naprawdę jestem mega, ale to mega zadowolony. Sam jak widzieliście, krótko byłem na live'ie u Szogunów, u Alicji i jej ekipy.
No niestety tu siódemki nie ma. Kolejna zdrapka pusta, ale to nic, Kasia, nie przejmuj się. Zaczynamy pięćset w diamentach. Tak, czy coś tu będzie? pięćset w diamentach. Słuchajcie, jak znajdziemy diament, to wygrywamy do niego przy-, przypisaną kwotę, ale jak znajdziemy plik pieniędzy, to kwotę mnożymy razy dwa. A wygrywająca liczbę sześć, trzydzieści trzy, moi drodzy, trzydzieści, piętnaście i trzydzieści dwa. I takich szukamy. A mamy osiemnaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa, dziewięć, mamy siedemnaście, dwadzieścia osiem, trzynaście, mamy czterdzieści wysoko, siedem, dziewiętnaście, mamy jedenaście, pięć, trzydzieści dziewięć, trzy, cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć, no na razie się nie zapowiada, i trzydzieści cztery. Tutaj mamy pustaka kolejnego, ale może spróbujmy mega pensję, moi drodzy. Tutaj dwa razy mega pensja i wygrywam główną wygraną, ale ja nie wiem, czy jeszcze jest. Chyba, chyba jest mega pensja jeszcze główna wygrana. Może się uda. czterdzieści osiem, wygrywająca liczbę czternaście, czterdzieści dziewięć, osiem i szesnaście. I takich szukamy, a mamy dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, trzydzieści sześć, piętnaście, czterdzieści sześć, siedemnaście, trzydzieści pięć, dwa, pięć, dziewięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy, czterdzieści trzy, czterdzieści jeden, o, mega pensja, dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście, czterdzieści siedem, blisko, osiemnaście i dwanaście. Tu niestety też mamy zdrapkę przegraną. Kasia, naprawdę nie przejmuj się, daj spokój, nie ma się czym martwić, to tylko zdrapki. W bonusie musimy znaleźć gwiazdy, mamy różę, róża dla Ciebie, Kasiu. Wędruje prosto do Ciebie i wygrywające liczby i takich szukamy. A mamy siedemnaście, trzydzieści jeden, sześć, dwa, trzynaście, trzydzieści dwa, jedenaście, szesnaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści. Moi drodzy, trzydzieści jest wygrana. Ha! I zobaczcie, jaka piękna. pięć złotych. Piękny piątal w moje siedem siedem, które nigdy zazwyczaj nie zawodzi, tylko czasami jak jest puste. <laughs> No dobra, moi drodzy, mamy jeszcze szalone zakupy. I w bonusie jednym mamy monetę, w drugim mamy plik. Niestety powinna być kwota. I wygrywające liczby dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem, dwadzieścia i trzydzieści dwa. I takich liczb szukamy. A mamy, moi drodzy, dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden, siedemnaście, trzydzieści dziewięć, dziewiętnaście, trzydzieści cztery, osiemnaście, dwa, dwadzieścia dwa. I tak jak będzie tam na końcu, będzie no niestety tutaj jest pusto. Tak, pusto. Kochani, na pięćdziesiąt złotych wygrała jedna zdrapka moje siedem siedem siedem. No super, cieszę się bardzo. Ale moi drodzy, mamy jeszcze tutaj premię, mamy bonus, szybkie myszy. I ja nie pamiętam, ale tam no było trzeba znaleźć dwa te same symbole, słuchajcie. Tu nic nie ma. Worek i, i kot chyba? Tu mamy mysz i euro. Tu mamy boczek chyba i kota. Tu mamy norę i kota. Niestety, tu się już nic nie drapie. Tu również bonus jest pusty, ale to nie szkodzi. Moi drodzy, mamy Super Marsy, Kindera, mamy M M M'sy, mamy ptasie mleczko, moi drodzy, mamy wygraną zdrapkę za pięć złotych. Kasiu, bardzo Ci dziękuję za tą wymianę. Mam nadzieję, że poszło Ci lepiej w zdrapkach ode mnie, że moje były bardziej szczęśliwsze. A jeżeli też nie, no to tam również Ci dorzuciłem coś słodkiego. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Dajcie łapkę w górę pod tym filmikiem, jak się film Wam spodobał. I subika, bo lecimy po tysiąc subskrypcji. To dzięki za oglądanie. Cześć, trzymajcie się. Hej, hej, no dobrze. To kochani, już Wam pokazuję. Mamy, dzisiaj jest tak, pierwszego lipca, trzynasta trzydzieści cztery. Filmik tak, mamy czwartek, bo dorzucam go do losowania wymiany z Kasią. Kochani, losujemy jedną osobę, która otrzyma ode mnie upominek. Teraz będę pokazywał osoby, które wpłaciły i wrzucam je do środka. Jest to Beata Klincz, Zdrapuś, Ewelina Lisowska, Natala osiem dziewięć osiem, Aneta J, Olek Seko, Oliwier Koczak, Forum Jawa, Zuza siedem dziewięć dwa cztery, Zdrapowiczka, Stachu, Alicja w Krainie Zakupów, Olek D, jak pamiętam, Magda Jargus, oj, e, tu mamy Agnieszka Oka, a to było trudne, jak przy, przepisałem jak było zagnaczo kropka o w c, <laughs> nie wiem, kochani, Lolek Lolek, Michalina G, Tomasz Kita, Magdalena Dercz i kochani Michał D. Kochani, tak, wszyscy są w środku. Nie robiłem w ten sposób, kochani, że jak na przykład ktoś płacił kilkakrotnie, trzy złotówkę, dwa złote, miał więcej losu, bo to tutaj to nie o to tutaj chodzi. Tutaj losujemy jedną osobę po prostu, która z wpłacających, która e, otrzymała ode mnie taki upominek. Upominek, słuchajcie, umówmy, ja myślałem, co to ma być. Umówmy się, że będą to zdrapki za kwotę trzydzieści złotych, mogą to być zdrapki trzy po dziesięć bądź sześć po pięć złotych, to zależy jak ta osoba, która wygra, mi napisze na mailu, kochani. E, dobrze. To robimy tak, słuchajcie, tutaj nic nie ma, żeby nie było, trochę odchylę, żebyście to widzieli, że ja tutaj nic was nie oszukuję. Tutaj nie ma nic przyklejone, z drugiej strony nie ma nic przyklejone. Rzucam, teraz tak, przykrywam to, tak. Tu nie mam nic w rękach. Kochani, biorę, widzicie, nic nie trzymam w ręku. Rzucam tam swoją dłoń. Losuję, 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 kochani, kto to będzie. A nie, to tak nie miało być, słuchajcie, nie. Ja zawsze wiecie, że utrudniam rzeczy. Ściągnąłem sobie aplikację, kochani, o takie, takie kości i wylosujemy osobę, która... E, ilość kostek. Będzie ta osoba wygrana. Wiecie, że ja lubię utrudniać rzeczy. No to losujemy kostką. Jest to szóstka. No, czyli szósta osoba wygrywa. No dobra. Pierwsza osoba nie wygrywa i nie będzie to Lolek Lolek. Druga osoba nie wygrywa, nie będzie to Zdrapowiczka. Trzecia osoba nie wygrywa, nie będzie to Ewelina Lisowska. Czwarta osoba nie wygrywa, będzie to Magdalena Tercz. Piąta osoba nie wygrywa. Oj, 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 jednak nie jednak. Piąta osoba nie wygrywa, nie będzie to Magda Jargus. I teraz, kochani, kogo wylosuję, ta osoba wygrywa, kochani. Kto to jest? Olek Seko. E, kochani, jeszcze jedna ważna sprawa. Gratulacje. E, wygrywasz zdrapki za kwotę trzydzieści złotych. I teraz, e, Olku, e, pod e, filmem masz maila i napisz mi, jaką kwotę wpłaciłeś. I ja wtedy będę wiedział, że ty to ty, bo tak się naprawdę zastanawiałem długo, jak to potem zweryfikować. Tak będzie najprościej. Kiedy wpłaciłeś i jaką kwotę. Wiem, że ty wpłaciłeś akurat dwa razy, więc yy, wystarczy, że jedną odnajdziesz kwotę, nie ma problemu. E, serdeczne gratulacje, kochani. Następny e, taki konkurs, e, konkurs, takie rozdanie na tipply będzie dopiero, moi drodzy, w sierpniu. W sierpniu, tak, ja do tego czasu mm, coś takiego fajnego uzbieram, żeby to było naprawdę takie, wiecie, mega fajne. A tym razem jeszcze raz gratuluję, e, gratuluję Ol-, Olek Seko. Serdeczne gratulacje. Skontaktuj się ze mną, masz czterdzieści osiem godzin na kontakt. Drapiemy milion, małpa gmail kropka com e, i, i, i się dogadamy, czy chcesz trzy zdrapki po dziesięć złotych, czy sześć zdrapek po pięć złotych. No dobrze, kochani, to dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję za wsparcie kanału, naprawdę to jest coś cudnego. Zobaczcie, ile Was było. A tych wpłat było dużo więcej. No fakt, że tam było po złoty, dwa złote, trzy złote, ale to nie ma znaczenia, kochani, to się liczy wsparcie kanału. I tak jak mówiłem, kochani, wkrótce robię, zrobię tutaj jedna osoba trzy dyszki zgarnia, Olek Seko, a drugie trzydzieści zrobimy takie rozdanie, znajdź moją liczbę, tak jak mówiłem. Wszystkie pieniążki nie idą do mnie, tylko dla Was, kochani. I no i co, no zapraszam do subskrypcji kanału, bo niedługo już, moi drodzy, tysiąc subskrypcji. A jak będzie tysiąc subskrypcji, no to co? To będzie rozdanie. A jak będzie rozdanie, to będą nagrody. <laughs> I będzie zabawa i fan. No dobrze, kochani, to dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!